Dobra, no i znowu witam wszystkich. Oto moja żabienica. Dzisiaj tutaj już posadzona. W sklepie zakupiona. Tu moje tęczanki neonowe. Teraz dolewam wodę. Dwa razy po 5 minut, 6. Tak jeszcze z 3 razy powtórzę. No i potem co? Metoda przez sitko. Wodę tam co w worku jest. Przez sitko przeleję. Tutaj co mam w wiaderku przygotowane. Tutaj o, przez sitko je wpuszczę, tego woda wyleci do wiadra i nie będzie także wody tej z sklepu akwarystycznego. Będą dobrej kondycji jeszcze inne takie tęczanki dokupię z 5, ale jak to po czasie. Tam moje zwinki czerwone pływają, mają się świetnie. Rok czasu, bystrzyki tam ozdobne, 4 sztuki, 5 kielisków, sobie pomyka, 7 zwiników czerwonoustych, dokupię jeszcze 5, ale muszę wybrać dobrej jakości, kondycji. Tutaj tam moje sklarki 3, dwuletnie, tak jak wcześniej mówiłem w filmikach. Tam moja kaskadówka, pompka na razie. No i tyle. Oczekuję jeszcze rośliny, może jakoś znajdę. No i co? No tęczanka fajna rybka neonowa, zawsze się mieć. Jeszcze tylko Tatra cesarska. Jeszcze to muszę opolować. Muszę 7 sztuk wziąć. Ale to ciężko spotkać tutaj w Legnicy. W tych sklepach. Że także no nic. Słuchajcie, jest jak jest. Jest dobrze. Lata doświadczenia się w hodowli rybek akwarystycznych ma. Wszystko elegancko. No, woda i tak będzie zmieniana w czerwcu. Mam ten filtr, co w wcześniejszym filmiku wspominałem. Zakup niedawno. Przyjemność tą będę miał w czerwcu go akurat. W następnym tygodniu wrzucić do nowej wody założonej w akwarium 112 litrów i wtedy będzie moja ocena. Zobaczymy, jaki nurt wody i tak dalej. Ale na razie tu są moje tęczanki. Dolewam wodę co 5-6 minut z akwarium. Muszą się ustabilizować. Sklarki trochę spłoszone, dobra, nie wiem, takie tutaj moich tutaj stresować i tak dalej. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, pozdrawiam. Akwarystyka domowa, Darko. Trzymajcie się.